Hej maleńka, jestem rolnik, zobacz tylko na mój ciągnik. Lubisz, kiedy wchodzę w rolę i wyrzucam gnój na pole. Pokaż, pokaż swoje nogi, ulepmy razem pierogi. Pokaż, pokaż swoje ręce, kibel umyj mi w łazience.
Rolnik ora pole, śmiga za dnia traktorem. Ciężka praca na co dzień już od kilku pokoleń. Chłopy zapraszajcie kobiety do tańca i lecimy!
Siemano, cześć, witajcie, z tej strony Franek z kanału Franek Farmer. Witam was bardzo serdecznie w nowej serii na moim kanale. Oczywiście widzowie, tak, za chwilkę ma przyjechać taki, widzicie, na dwieście subskrypcji widzowie, będziemy mieli takie gospodarstwo z Jaśkiem, jakby Jasiek tam, wiecie, załatwiał to gospodarstwo, wszystkie papiery, kupno tego gospodarstwa, nie było jakieś bardzo drogie. Widzowie, jestem tutaj sobie na tym, dlatego że my się przeprowadzamy ogólnie z miasta na tamto gospodarstwo. O, tam widzicie meble już. Meble już e, widzicie są. O! Ty widzowie, jest chłop z przeprowadzki. Widzowie, jest chłop od przeprowadzek, czekajcie. Yy. Dzień dobry. Tu pan zaparkuje. Yy, tu. Panie, uważaj, bo meble rozpierdzielisz. Dobry.
Dobry, jak mu idzie?
Dobra, spoko. Czekajcie widzowie. To tu...
Proszę pana, niech pan się wyjdzie. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Ja jestem Grzegorz
Dzień dobry, panie Grzegorzu.
i podobno ja rozumiem, że państwa meble.
No tak, tak, tak.
Dobrze. Yy, to proszę pakować.
Dobra, otwiera pan. Eee, panie, pomóż mi.
Ja jest, proszę pani, proszę pani.
Czeka panie, to ja może tu otworzę. E...
Nie, proszę pana, niech pan zostawi, no, to jest bardzo delikatny sprzęt. Dobra, niech pan to pakuje.
Dobrze, ale panie, pomóż mi, co?
No pomagam. Kwiatki, kwiatki zabieramy?
Ej, czekaj. Kwiat... Panie, najpierw małe rzeczy, co?
Biorę w pakowaniu.
Weź te, panie ten głośnik.
Dobrze, ja już panie, panie biorę ten głośnik, tam, tam tu. Yy, a proszę pana, coś pan zrobić teraz czy później?
Yy, no później, później.
Dobrze, ile będzie rzeczy?
No tyle co tutaj jest, no. To dwa krzesła, no tak, dwa krzesła gamingowe, żeby sobie pograć.
Czyli tyle pana. No dobra, czyli telewizor też pana?
Ten telewizor też mój.
Czyli telewizor czy...
Mój, mój telewizor.
O Jezu, nie ma jednak. Proszę pana.
Jakoś się wpakujemy się tą całością. Nie, nie wpakujemy się całością. Proszę.
Całością, panie, na pewno nie.
Panie, na pewno...
To będzie trzeba na parę transportów.
Na dwa, ale dwa myślę, że starczy.
No, tak, też tak mi się wydaje.
No, proszę pana, pan to układa kupiak? Dobra, proszę pana, ja się panu potem chyba... Dobra, panie starszy, panie starszy, panie starszy! Panie starszy, bo ja z panem negocjuję.
Już?
No nie no starszy.
Panie, weź, nie, ja ci nie będę, chłopie, płacić za...
Nie no, spokojnie, to za... Już jest, jest, może panie, panie, panie. Dobra, panie, słuchaj, panie.
No.
Yy, tę belę, niech pan zostawi, tu drukarkę pan może sobie jakby... Dobra, panie, niech pan, niech pan to zostawi, my, my jedziemy z tym. Spokojnie.
Nie, nie, nie.
No to...
Ty, panie, coś ty zrobił z tym biurkiem.
Ja?
Widzowie, widzicie, już tutaj, tutaj spakowaliśmy wszystkie rzeczy, więc...
No dobra, panie, no to siadaj panie.
Dobra.
E, siadaj panie, już wszystko zapiąłem. Dobra, trzeba się włączyć do nikt nie jedzie. Niech pan mi powie, czy ktoś sobie Co?
Dobra, już jestem. Nikt nie jedzie.
Dobrze, no to super, no to skręcamy.
Wiesz, chłopie, gdzie jechać?
Wiem, wiem, mam na nawigacji wrzucę.
Dobra, to spoko.
Tutaj?
Nie wiem.
Bo ja jakoś, ja słyszałem, że mnie nie prowadzi, a mi się właśnie wydaje, że tutaj. Wow, co tu się stało? Dobra, jedziemy.
Dobra, jedziemy.
Wie pan jakieś ograniczenie?
Nie.
Chyba dwadzieścia.
Aha.
Chyba, nie wiem.
No ja też nie.
Dobra, bezpiecznie będziemy jechać.
No tak. To pan będzie bezpiecznie jechać.
Słyszy pan?
No słyszę, słyszę.
To kółka jakaś nie słyszy.
No. Słyszę.
A co pana nas skłoniło, żeby tutaj w ogóle mieszkać? W tej wiosce?
No nie wiem, bo ja tu z kolegą sobie kupiliśmy tą wioskę. Ej, ej, panie, tam chyba to było.
Nie, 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 bo ja mam wrzucone nawigację, że tam.
No dobra, to fajnie.
Że panie, zobacz, pan tutaj, ja tu mam skręcić, bo wie pan, kolega się ze mną pana skontaktował.
A. No tak.
Eee, to proszę pana, też pan
No tak, wiem, bo ten kolega mój teraz chyba do sklepu gdzieś pojechał.
kolega, kolega musiał powypełniać dokumenty.
A no tak, bo on coś tam, nie wiem, do notariusza pojechał, czy do tego, jakoś tak.
O, dobra. Muszę wyjść i otworzyć bramę panu.
Dobra, to wyjdź pan. Wyjdź, panie.
Dobra.
Dobra, panie, wjeżdżamy tam.
Dobra, no to wjeżdżamy, no.
Gdzie mamy parkować?
No tam pod domem, no, do, do, do domu to przecież to meble.
No dobra, no to...
Ale tam dupą do, pan się ustawi do mm, domu.
A w ogóle jak pan ma na imię ten pan?
Franek.
Bez leci?
Co?
Bez leci?
Nie.
Dobra. Ja to był... Ja to...
A pan jak ma na imię?
Grzegorz! Mówiłem panu.
A no tak, Grzegorz.
Ja jestem Grzegorz Brzęczyszczykiewicz.
No tak, dobra, zapomniałem.
Proszę pana, ja jestem Grzegorz Brzęczyszczykiewicz.
Dobra, zapomniałem.
Dobra, panie, ja jestem Grzegorz Brzęczyszczykiewicz, ja...
Dobra.
Ja, ja Brzęcz... Bo, a wie pan dlaczego Brzęczyszczykiewicz?
No.
Bo podobno Brzęczek jest ten.
Aha.
Podobno, będę do nas jakiś. A wie pan, że ja niedawno, niedawno zdałem prawko?
A. A.
Niedawno, jakoś miesiąc temu?
Wypakowuje pan to.
Ja powiem panu tak, ja zdałem dwa prawo jazdy. Miesiąc temu właśnie na, na dostać nie?
A.
O Jezu, weź to! Jezu, przyciera się po, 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 po mamie zaraz. No, ten telewizor pan panu jakiś ciężki. Co to za telewizor?
No to jest, e, proszę pana, e, Philips chyba.
Philips to produkuje maszyny, jakby pan nie wiedział. Do golenia. O Jezu, jaką fajną kanapę kupił.
To nie ja, to proszę pana mój kolega.
<laughs> Ten pana kolega ma wyjątkowy głos. Niech pan zobaczy, tutaj można normalnie...
O. No.
No, pan filmik.
O, widzę, że pan usiadł na, na tym fotelu.
No.
A wyjmie pan e, tą kanapę, co? Z samochodu.
Beznadziejne to krzesło. Proszę pana, pan ma to beznadziejne to krzesło.
A dlaczego?
Nie wiem, jakieś takie dziwne, niby można włączyć silnik. Chłopie! Tu można włączyć silnik, ale nie można jechać. A ja można pan żeby... No, ta kanapa jest... Ta kanapa jest porąbana. Ta kanapa jest porąbana!
A co, pan siada teraz na wszystkim?
Nie, patrzę! Ale Pan. Włączyłem silnik, nikt nie jedzie.
No widzę.
Beznadzieja. Dobra, proszę pana, no to ja się zbieram, tak?
No.
Miłego dnia.
Dziękuję wzajemnie. Czekajcie widzowie, może do Jaśka napiszę es em es-a, co? Kiedy on będzie.
Do widzenia, życzę miłego dnia.
Do widzenia, miłego dnia wzajemnie.
I powodzenia, proszę pozdrowić kolegę.
Dziękuję. Pozdrowię. Czekajcie widzowie, pan, pan Grzegorz już pojechał. To my czekajcie, może do Jaśka zaraz napiszemy, kiedy on będzie. Yy, siema, mordo, kiedy ty będziesz?
Dobra. Wow. Dobra, kupię to w słabe miejsce po prostu. Jak to? A, chłopie, bo szybko wszystko pojadę.
Co?
Oboje musimy wypieprzyć wypieprzyć.
Czemu? A no tak, dobra.
No pamiętam. Dobra, także włącz nagrywanie już.
Czekaj, zaraz. Dobra widzowie, czekajcie, to wiecie co, my mm, ustawimy sobie. Czekajcie, te meble to sobie, to sobie zanoszę do, zaniosę sobie do domu i wiecie co, widzimy się za chwilkę. Także widzowie, dobrze, ja sobie już poukładałem tutaj meble. Czekajcie, do Jaśka sobie zadzwonimy. Halo, halo.
Halo, dzień dobry, słucham.
Dzień dobry, siemka. No, kiedy ty będziesz, co?
Wracam.
Dopiero, czekaj, to ja ci może bramę otworzę.
To się tak piętnaście minut będę?
Za piętnaście minut dopiero, cholera.
To się nie wiem, za trzydzieści.
Chłopie, to ja na ciebie czekam.
To się nie wiem, kiedy będę. Za piętnaście, za dwadzieścia.
Nie wiesz, kiedy będę. No, nie wiem, kiedy będę. No dobra. Czekaj, to ja na ciebie czekam, bo ty będziesz tym czerwonym sprinterem, prawda?
No, bo duże zakupy kupiłem.
O, a co kupiłeś?
Lodówkę.
O cholera.
Bo nie chciałem, nie kiedyś właśnie przyjadę do domu i to jest.
Słuchajcie widzowie, ja was w tym czasie odprowadzę po tym gospodarstwie. Tu jest Ursusik, tu jest kolejny Ursusik, tu jest widzowie Kejsik,
Będzie trzeba więcej ciągników pokupować.
tu jest widzowie Kejsik.
Case wprowadzany.
No, Case sprowadzany z Ameryki chyba był, czy z Niemiec. Z Niemiec chyba.
Z Niemiec, z Niemiec, właściciel ten.
No,
Właśnie gościu, który, który mówił, to ten.
no właśnie, z Niemiec chyba.
Z Niemiec i pisał, że to jest dostępny z czasów P R L-u.
Tak mi się tak wydawało. O, tak i patrzcie, tutaj tyle wajchów.
Z czasów P R L-u.
Słuchajcie, może wyłączymy. Tutaj nie wiem, nie wiem widzowie co tu jest.
Teraz brak latów P R L, nie.
Słuchajcie, tutaj yy, też są jakieś te... Nie wiem co to jest, przyczepka tu jest. Silosik.
A no widzę go.
Kolejna sześćdziesiątka. To jest widzowie już porządny sprzęt. Nie, to jest widzowie pięćdziesiątka piątka chyba. Źle wam mówię. Czekajcie. I bizonek. Chłopie, kiedy ty będziesz?
Chodź zobaczyć.
Czekajcie, jeszcze do bizonka.
Ta, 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 ta.
Czekajcie, do bizonka. Do bizonka. Czekajcie, zobaczymy kiedy Jasiek będzie. Czekajcie.
Tak.
Ty, on już jest! No siema!
Siema. Siema, gościu.
Siema, chłopie! Czekajcie, tu jest kibel.
Idę do... Daj, gdzie ty chodzisz?
Tu jest e, widzowy garaż.
Daj, muszę się załatwić. Chłopie, muszę się załatwić.
To leć się załatwić.
Dobra.
Czekajcie. Ty chyba sąsiad tutaj coś jakby wycina. O kurde!
Drzwiami chłop dostał. Drzwiami chłop dostał, tak?
No, czekajcie, tu jest garażyk, w którym chyba nic nie ma.
Tak, nic nie ma. Będziemy musieli pokupować jeszcze maszyn sporo.
No i tak, tak. W następnym odcinku może na targi, wiecie co, pojedziemy.
Tutaj patrz, jakaś taka kosiareczka, jakaś kosiareczka, patrz.
Może gdzieś, wiecie, na targi pojedziemy.
Stara, P R L-owska, patrz, P R L.
O! O, tutaj też jakaś ta maszynka.
Nie, to znaczy, to sprowadzane, bo to sprowadzane.
O, tu siewnik. Tu siewnik, też sprowadzany z Niemiec.
Amazon.
Amazonę był sprowadzany.
Amazonie. Ej, on był kupowany na Amazonie.
Z Niemiec był
A nie, to nie Amazon, to nie istniał. Ej, czekaj, chodź przejdziemy się trzydziestką.
był sprowadzany. Nie ma trzydziestki.
sześćdziesiąt. Chłopie, pierwszy raz siadamy do sześćdziesiąt, to nie?
Czekajcie, jeszcze. Serio?
No!
Czekajcie, widzowie, jeszcze tą sześćdziesiątką przejdę.
What? Ej, wolne to, wolne jeszcze, kurwa! Ojej, to by sześćdziesiąt
Dobra, wiecie co, nie chce mi się tym jeździć.
To teraz
Nie ma roboty żadnej, to wiecie.
Poczekaj, nie jest sześćdziesiąt.
Słuchajcie.
To nie jest sześćdziesiąt.
To jest pięćdziesiątka piątka.
sześćdziesiąt piątka. Wysiadaj, chodź, sześćdziesiąt!
Dobra, widzowie.
Yy,
Także wiecie co, ja bym chyba się z wami już pożegnał, także koniecznie zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na kanale i widzimy się za chwilę, widzimy się w następnym odcinku.
łapcie w górę.
Na razie, cześć!